Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie ze mną.
Ola Nguyen?
Cześć, Ola. Ola przygotowała dla mnie coś mega pysznego, dużego i ostrego. Z racji tego, że Ola jest znana właśnie z przedobrzenia względem ostrości, jeśli chodzi o swoje potrawy, także zaprosiłem ją do tego wyzwania.
Tak. Tak. I jestem też znana z gotowania, także dzisiaj mamy ramen. Ramen akurat jest bardzo specjalny, ponieważ ramen jest w stylu Naruto, czyli taki ramen na bulionie mięsnym razem z odrobiną miso, pasta miso, nie wiem, czy kojarzysz, taka fermentowana pasta sojowa.
Kojarzę.
No i do tego mamy różne dodatki, także co, zaczynamy.
Nim rozpocznie się wyzwanie, sprawdź koniecznie najnowszy teledysk, który wypuściłem z gościnnym udziałem K P S N-a. Numer pod tytułem Alcatraz już dostępny na Ziółkowski.
To na początku e, musimy dodać tarę. Tare to jest taki skoncentrowany smak e, ramenu, czyli odrobinę, on akurat jest zrobiony na ostro, e, to jest skoncentrowany bulion.
Ale bardzo ładnie pachnie. To jest taki zapaszek zazdrodliwe.
No właśnie. Na sam dół dajemy tarę. Ja akurat zrobiłam go w wersji ostrej, ale pewnie za mało ostry dla ciebie, więc zaraz dodamy e, ostrego sosu. Tare zawiera bardzo dużo smaku, bo tak naprawdę nasz bulion jest taki bardziej, on i tak jest wyrazisty, ale właśnie to tare, czyli ta podstawa ramenu, decyduje o tym, jaki ten ramen będzie. Dobra.
Niesamowite jest to, że jeszcze niedawno oglądałem ją w telewizji, a teraz zrobiła mi zupę.
Dobra, do tego jest bulion, jak mówiłam, na bazie bulionu tutaj drobiowego, albo można też wieprzowego. Ja lubię miks wieprzowo-drobiowy. Chcesz jeszcze?
Nie, nie, już się nie zmieści. Jak mamy jeszcze dokładać różne rzeczy, to...
Słuchaj, tak, no właśnie. I teraz są e, dwa rodzaje boczku. Ten jest pieczony, on jest bardzo mięciutki.
Ja poproszę, tak? Boczek to jest...
Tu są grzybki shiitake. E, ja je robię w taki sposób, że marynuję, marynuję w e, sosie sojowym e, oraz odrobiną cukru, octu.
Próbowałem, próbowałem już.
Są naprawdę wtedy fantastyczne, bardzo mięsiste.
Jezu, ślina mi leci normalnie, aż tu czuję, mam tak mi ślinki pracują. Myślałem, że ty tutaj tak wystawowo tylko, ale widzę, wszystkie miski puste zostają.
Nie, o stary, no proszę cię. Tu są wodorosty e, razem z zieloną cebulką. Słuchaj, jak to robiłam, to nie wiedziałam, że takie wielkie miski będą. E, no dobra, i tu jest e, jajko. Jajko jest akurat takie w środku z dżemowatym żółtkiem. Ono jest marynowane, ono nie jest stare. <laughs> Ono jest marynowane w sosie sojowym. To są płatki chili suszone razem z olejem. One są robione w taki specyficzny sposób. Jeżeli chcesz więcej ostrości, no to masz za sobą jeszcze galon, proszę, ostrego sosu.
To najpierw to, później to?
Tak, to najpierw to. Dawaj. To na zdrowie.
Hm.
Mm.
Ale dobre.
O kurczę. Sama się zdziwiłam. Jakie to jest przepyszne.
Mm. Dobra.
Hmm.
Tyle?
Ja, ja, ja mogę jeszcze więcej.
Ja nie wiem, czy to jest dużo, czy nie.
Pamiętaj o tym, że jeszcze masz pastę. Nie, ja bym więcej dała, wiesz? W sensie tak zużyła dotąd tego sosu.
Okej. To wejdzie tyle?
No tyle, ile wejdzie. Tutaj jeszcze możesz dać. Robimy ten challenge po męsku, czyli nie popijamy niczym. Tak?
Tak jest.
Tak. I Maksym jest team maksymalnie, a ja jestem team kotlet.
Ja to bym ruszał, bo boję się, że wystygnie.
Tak, tak, ja też bym to ruszała.
Zaczynasz od czegoś?
E, no ja bym to wszystko zmieszała, ale nie wiem, czy damy radę, bo przedobrzyłam.
Może być ciężko. Więc myślę, że ja sobie spróbuję po jednym ze wszystkiego.
Dobrze.
Upiję bulionu i zobaczymy, co tu się urodzi. Na koniec. O, to to wygląda. Mmm. Mm. Od tego tabasco nabrało kwasoty takiej.
Mhm. To wcale nie jest ostre.
Ale petarda.
Mhm.
Już wiem, gdzie będę na ramen jeździł.
O kurde.
My się dokopiemy do tej pasty na dole.
O, właśnie. Ja bym tak zrobiła, zobacz, Maksym. Patrz.
Ja nie będę ryzykował chyba jeszcze.
My tutaj jeszcze mamy jeden challenge, który jest niewidoczny, bo zamknięte są okna. E, I my tutaj się bardzo pocimy już. Dobrze, myślę, że jesteśmy chyba już w miejscu, w którym możemy dodać więcej e, sosu ostrego. Aczkolwiek e, jakby już widzę, że mnie wyprzedziłeś, więc teraz po prostu rozepnę rozporek. <laughs> Bo muszę się przygotować miejsce.
Wyprzedziłeś mnie, to rozepnę rozporek.
No i mi już trochę usta jakby tutaj napuchnęły się. A tobie też?
Nie.
Nie?
Nie, ja tylko czuję, że się pocę, ale nie wiem, czy ze względu na to, że jest ciepło tu, czy że czuć trochę tej pikanterii mm, z tego tabasco.
No, ja lubię sobie tak smarować chili przed jakimś ważnym spotkaniem i wtedy mam takie jędrne i duże usta.
Tak jak ja zawsze. Na odcinkach mi mówią, czemu smarujesz szminką usta.
To co dodajemy może tego jakby ostrego, bo w sumie szczerze mówiąc to, to tabasco mi trochę zepsuło ramen, bo jest bardzo kwaśne.
To dodaj sobie, zobacz, czy będzie lepsze.
Ale czujesz ostrość? Czy nie za bardzo?
Mm.
Bo ja jestem na takim poziomie, że mogłabym jeszcze dodać. <laughs>
Dobrze, znęca się.
Jakie znęcanie się? Ja słyszałam, że to jest dla ciebie przyjemność.
Mm, ale duża micha.
Kurczę, to... Kurczę, Maksym, no ale... Poczekaj na mnie chwilę, nie? A nie, czy, czy nie chcesz?
Dobrze. Mogę.
Ale ty, ja widzę, że ty się tak tym delektujesz.
Bo to jest dobre.
Bardzo mi miło.
Spoko, ja tego nie traktuję tak, wiesz, że idę, jem, elo. Ja, jak jest dobre, to tak
A ja sobie wyobrażam, jak się mama chowała pięć kotletów, kilogram ziemniaków.
lepiej ubrać, jak nakarmić.
<laughs> Ja nie wiem, czy jest sens w ogóle, żebym jadła ten makaron, bo on mi w ogóle nie ubywa.
Co?
Dobra, ja jakby ja się zmuszę. Nie lubię tak jeść, wiesz, jakby pod korek, kurczę.
Nie?
W sensie, nie no, lubię, ale jakby dobrego jedzenia, jak nie kurczę makaronu tylko, nie?
Ja, ja zawsze tak jem. Dla mnie kwaśne się zrobiło takie mega już.
Ale najgorsze za tobą, że makaron już zjadłeś, nie?
No jeszcze nie. Właśnie się czaję, żeby go jak najpóźniej zjeść.
<laughs> Ale uważaj, no bo ci, wiesz, spęcznieje jak mi. Ja później po tym e, jedzeniu, to ja się położę jak jakaś, wiesz, anakonda, która zjadła krokodyla i będę trawić, tak.
Będziesz trawić. Zdecydowanie dłużej się żuje.
<laughs>
Jak nie mogłem się doczekać tego jedzenia, tak już mi się nie chce.
A ja sobie, wiesz co, teraz w głowie zarzucam, wiesz, za każdym kęsem takie, czemu to sobie zrobiłaś? <laughs>
Dowaliłaś, powiem ci.
Ja nie wiem, w sensie jakby, czy ja mam to teraz połykać po prostu? Że, jak ty to robisz, że, ej, zdradź, zdradź mi jakieś, wiesz, jakieś twoje tajemnice, jak ty to robisz, że...
Przychodzę głodny.
Aha. No ale ja też byłam, kurczę, głodna.
Mm, ten boczek się żuje za długo, kurde.
Tak. <laughs> Słuchajcie, bo ta, e, ten bulion, on już nie jest taki... E, tak, on już nie jest taki rzadki, tylko taki mega kremowy i mega jeszcze...
Kremowy się zrobił. Jak pomidorowa trochę.
Tak. <laughs> Mega gęsty się zrobił. Jakby chyba pewnie się nie spodziewałeś, co? Że jakby będziesz miał takie trudności, bo w sumie miska wydaje się taka, no, średnia.
Ja wiem, czy taka średnio.
Eee, dobra, makaron.
Już od dziesięciu minut muszę zjeść makaron. Czuję, że mam tak napęczniały brzuch.
To ten makaron <laughs> przecież. Ja myślę, że to jest jakby każdy zjadł tak po pięć porcji normalnego ramenu.
O nie, ja już się nie ruszam.
Ale Maksym, i tak cię podziwiam, ponieważ e, jakby <laughs> zobacz, ile ja zjadłam.
Ach, wolę przeczekać.
E, to nie, to wszystko przez ten makaron.
Ale to wszystko przez te tabasco.
<laughs>
To wszystko w ogóle przez tą zupę.
Tak, to prawda. No trochę przedobrzyliśmy tutaj.
Także kochani, bardzo dziękujemy, że byliście razem z nami. Pamiętajcie, by zostawiać w komentarzu propozycje na wyzwania dla mnie. Zostawiajcie łapy do góry, subskrypcje. Wpadajcie na kanał Oli. Dziękuję za, za podjęcie rękawic i przygotowanie tego pysznego ramenu przed dodaniem tabasco.
Dziękuję. <laughs> E, Ja również dziękuję i dziękuję za to, że pomimo tego, że ramen później był niedobry, no to i tak zjadłeś.
Bardzo fajnie, że oglądaliście ten odcinek, a już teraz przejdźcie na kanał Ziółkowski, sprawdźcie najnowszy klip pod tytułem ALCATRAZ z gościnnym udziałem K P S N-a. Już jest dostępny.